Witam. Z uwagi na porę deszczową nie udało nam się niestety nagrać wszystkiego, co chciałyśmy. Także proszę o wyrozumiałość i cierpliwość. Niestety u nas taka pogoda padająca cały czas jest już od chyba około 2 tygodni. Także no niestety warunków nie ma. Dzisiaj się zmusiłam, żeby pójść z Luną na spacer pomimo opadów. Jest nieprzyjemnie, chcesz tę rękawiczkę? Ale Luna parę dni nic nie robiła, więc potrzeba trochę ruchu zapewnić. No, także dziękuję bardzo. Weiter. Weiter. Terap. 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 Nein. A. Nie w tą stronę. W tą. Weiter. Tak jest. Weiter. Schritt. Idź. Arabek. <laughs> Polej. Nein. Spokojnie, Terap. Tak jest. Dobry koń. Super. Super, no tak. Super koń. Super koń. Mały bubel. Spokojnie. Tak jest, fajnie. O, jak pięknie idziesz. Ojejku. Ojejku. Nein. Dobra, ma koń za dużo energii po Sylwestrze. Hej, spokój. Come it, come. Chodź, uspokój się, come. Poważnie? Weiter, come. Hop, hop. Galop. Hop, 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 hop. Okej. Także tego. A tak, super. Pięknie, pięknie, super Luna. No super, no jak
Dziś będzie raczej chyba lekka jazda. Tak w sumie nie planowałyśmy zbyt wiele. Przede wszystkim testujemy nowe ogłowie, które Dorotka kupiła Lunie. Sidepull. No i znowu się zesrała, dopiero to sprzątałam. Nie spójrz się na mnie.
No właśnie, masz rację. Bo ona swoje ciało oszacuje, ale nie obiecuje, że jednego cię nie kopnę ja.
<laughs> Nie ma to jak uderzyć innego człowieka swoim jeźdźcem. Mogły być takie zawody w sumie. Rzut jeźdźcem do celu, hyhy.
Dobra. Wszystkie trzy. Trzy. Bobta posprzątane. W międzyczasie ułożyłam sobie takie coś. Lepiej będzie. Cyk. Ładnie leży.
Drapcie konia, nie klepcie.
Drapanko jest fajniejsze.
Czasami się sama złapiesz i ją poklepię niechcący. Bo to tak.
A tutaj to sobie...
Posmaruję się maścią cynkową, żeby ładnie się goiło.
Tak, to jest to miejsce, gdzie miała ukąszenia i bąble.
A to już było na filmiku którymś.
Matko koniko. Nie wyszło.
No pięknie. Super.
Dzisiaj odrobinę większy ładunek. Tutaj mam sznurek bezpieczeństwa. Jak pociągnę, to się odepnie.
Nie ciągnij teraz, bo muszę je zastrzec. Luna, come.
Luna idzie sobie.
Luna ma wywalone. Bo ona wie, ona nie chce, może nie lubisz bryczki? Powiedziała mi coś.
Powiedziała ci coś brzydkiego?
Co?
No nie wiem, pytam się. <laughs>
Tak, nie ma. Okej, do przodu. No tak.
No i musisz pamiętać, żeby ruszała z głową w dole, nie?
O, piasek w te. No, cieszysz się?
Tak? Potwierdzi, że przyjęłaś do wiadomości.
Tak, przyjęłam.
Odbiór.
Ojej. Czekajcie, najpierw morale trzeba poprawić.
Dawaj, Luna! Prima! Ciągnie! Krzywo, że ciągnie. Dawaj, Luna! Luna się nie nabiera. Piachu pięknie równa.
Jaki pański robi?
No.
Bo ona ma szory na klacie i robi krok.
Mylą jej się sygnały. To ja może jak to położę tak, może nie spadnie.
Powinno być wyżej trochę. Dobra. I raz.
Tak, chyba tak głowa w dół. Tak, dawaj, dawaj, dawaj. Dupką, dupką.
Super!
Tak emocje.
Tam. Super. O.
Zepsuła się. Ej, a może ona tak robi, bo jej tak, wiesz, łatwiej, wiesz, bo ona piersią ciągnie.
A to powinna pierwsza.
Znaczy powinna to od dupki ciągnąć.
Come. Bobek, come. Yeah. Come. Come it. Come. Come it. Yeah, come. Super.
W końcu się nauczy. Żeby, wiesz, ona się nauczyła, że od dupki odpychać, a nie ciągnąć na klatę. Nie tak jakby nie opierać się o to, tylko dupką. Tak, prima!
Super. Super. Głowa. Nie wchodź na mnie. Super. Nie wchodź na mnie. Come. Super. Tak jest. Brawo.
Jest trudne. Dobra. Teraz robimy kółeczko stępem odpiętego konia, żeby mięśnie nie odpoczęły, bo wiesz, żeby się nam nie pospinała.
No a ty obrócisz.
Jedziemy. Mam pętlę bezpieczeństwa w ręku. Teraz gdyby zaczęła panikować, to ja się zapieram, szarpnę za to. Tam się bezpieczny węzeł rozwiąże. I będzie ten. Easy. Tak się składa, że tutaj właścicielce akurat się traktorek popsuł. <laughs> Się popsuł. Ktoś popsuł traktorek. A konik też się popsuł. No i nie ma czym równać ujeżdżalni, a tutaj cyk, luniaczek. Wyciąga opony z kieszeni. No. I oj, patrz. No, drewnianka roznosi. No, już NT zaprzęganie, znaczy zaprzęganie, przypinanie konia do oponek.
Prima. Stop. Nie robimy sztuczek. Stop. Tak jest. Super.
No, generalnie Luna, nine, jeszcze nie teraz.
Stop.
No, Luna już kminiła, że jak tam coś się przy zadzie robi, to ona ma robić sztuczkę nóżkową, to że tak przystępuje.
Stop.
Trzeba, musimy ją też, znaczy Dorotka musi, bo ona jest
Okay, ready?
od trenowania. Tak, ready. Że no nie zawsze robimy sztuczki. I nie zawsze w sumie, kiedy ona ma wenę na sztuczki, to jest ta sztuczka pożądana. Głowa, głowa, głowa.
I moje proposition, żeby teraz ją jeszcze z 10 minut ruszyć, nie wiem, czy na randpenie, czy w ręku, w sumie, bo w ręku można łatwiej tak ją skontrolować, żeby się rozciągnęła plecowo i dupkowo i wszystkim. Nieczek idzie na randpenę, chcemy ją troszeczkę no, rozciągnąć, bo mimo wszystko to ten trening to było coś nowego dla niej, więc może mieć troszeczkę te mięśnie pospinane. Chcemy, żeby ta się teraz trochę wyrównała w swobodnym ruchu.